Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażemy sobie, jak zrobić skill o nazwie fake rabona. Jak zrobić fake rabona? Biegnąc w lewo, robimy fake shot, wciskamy L2 i przechylamy lewą gałkę w przeciwnym kierunku do kierunku biegu. Czyli jak na przykład biegliśmy w lewo, to tą gałkę trzeba przechylić w prawo. Czyli jeszcze raz, biegniemy w lewo, robimy fake shot, L2 i trzymamy już gałkę lewą w prawą stronę. I jak biegnąc tak samo w prawą stronę, fake shot L2 i przechylamy, przepraszam, i przechylamy gałkę lewą w przeciwnym kierunku, czyli tym razem w lewo. Trik, aby go wykonać, potrzeba 5 gwiazdek sztuczek, dlatego też nie każdy zawodnik może go zrobić. Dlatego ważne, żeby tych pięciogwiazdkowców kilku mieć w drużynie. Zawsze to sprawi, że więcej trików będziemy mogli wykonać. Tak jak właśnie tą fake rabona. Także to by było na tyle, dzięki i do usłyszonka.